Przez lata politycy obecnej koalicji 13 grudnia podważali legalność tysięcy sędziów. Wymyślono hasło neosędziowie, jakby oni byli jacyś inni, jacyś nielegalni. Co gorsza, upolitycznieni sędziowie uchylali wyroki przestępców tylko dlatego, że wydali go ci inni, ci spoza kasty neosędziowie. Koalicja 13 grudnia liczyła na to, że na kłamstwie wygra kolejne wybory. A tu rzecznik TSUE oświadczył: samo powołanie przez KRS nie wystarcza, by uznać sędziego za nielegalnego. Dla politycznego zysku opluwaliście sędziów, podważaliście ich legalność, naraziliście budżet państwa na straty, a osoby, które były w tych procesach, na ponowne procesy. Powinniście z własnych pieniędzy pokryć koszty ponownych procesów i zapłacić odszkodowania dla tych poszkodowanych, którzy jeszcze raz będą musieli przechodzić gehennę ponownego procesu. Składam wniosek formalny o przerwę, by premier przeprosił Polaków za bałagan w sądownictwie, jakiego się dopuścili politycy koalicji 13 grudnia.
Dziękuję bardzo.